A liczysz pieniądze? Są dla ciebie ważne w życiu?
Znaczy ważne są tak jak dla każdego, no w sensie, że... Ale ty, żebym powiedział, że liczę i czy że mógłbym wykładać ekonomię.
No czy jesteś dusi groszem, czy masz węża w kieszeni, jak to się jeszcze mówi na tych, którzy nie wydają?
Nie, ja nie żyję ponad stan po prostu. To jest jakby moja główna zasada, żeby nie żyć ponad stan i jak mnie na coś nie stać, to nie biorę na to kredytu. Po prostu. I no i tak.
Mieszkasz w mieszkaniu wynajmowanym czy własnym?
Nie, no na kredyt.
A jednak.
<laughs> Ale akurat stać mnie na ten kredyt.
<laughs> Czy nie żyjesz ponad stan, to rozumiem, że nie szalejesz, nie wydajesz na drogie samochody, drogie zabawki, typu komputer, gadżet.
No nie, bo też nawet pewnie bym wydawał, jakby mnie to jakoś rajcowało w jakiś sposób. To nie oceniam, ale samochody mnie nie interesują o tyle, żeby jeździł.
Mhm. Się nie psuł.
No, się nie psuł.
A jakby się zepsuł, to umiesz naprawić?
Nie, w ogóle nie potrafię. Nic nie potrafię zrobić.
Co wtedy robisz?
Dzwonię na assistance. <laughs> To na to wydaję, na ubezpieczenie. Ostatnio, jak wracaliśmy z bestsellerów Empiku, to zabrakło mi benzyny na środku skrzyżowania.
Mhm.
Policja się zatrzymała, pozdrawiam. Powiedzieli, panie, niech pan założy kamizelkę, bo pan na coś przyjedzie. Nie miałem kamizelki i najlepsze jest, to niech pan chociaż...
Nie miałeś kamizelki. Ale to mandat jest za to.
Ale było tak, że to niech pan chociaż rozłoży ten trójkąt. I nie wiedziałem, gdzie jest ten trójkąt w samochodzie, a rozładował mi się telefon. I nie mogłem nawet sprawdzić w internecie, jak na szczęście koledzy przyjechali i rozłożyli trójkąt.
To ty zaradny jesteś. <laughs> Dobrze, ale jak się słucha takich opowieści, to trochę przystoi aktorowi, artyście, muzykowi.
Mhm.
No ale jednak jeszcze do tego jesteś mężem i ojcem. Rozumiem, że nie zgubiłeś nigdy dziecka, jednego bądź drugiego.
Nie, nie, dzieci nie gubię, dzieci pilnuję. Dzieci pilnuję. Ale właśnie dobrze, że nie jechaliśmy z dziećmi wtedy.
Co byś zrobił?
Ale no to nie no.
Zaśpiewałbyś na pewno coś.
To, no, to rzeczywiście by pomogło na środku skrzyżowania z dziećmi zaśpiewać. Nie.
Ale w ogóle w domu pomaga czasem wziąć gitarę i uspokoić, jak płacze?
Nie, co ty?
Nie?
Nie, nie lubi.
Jest przeciwnie, wrzeszczą.
Hanka w ogóle nie lubi.
Hanka, czyli starsza.
Starsza nie lubi. Mówi, tato, no już nie śpiewaj. Także w domu tak śpiewam albo jak śpią, albo jak w przedszkolu.
Występujesz w przedszkolu u nich?
Nie. Jak jest w przedszkolu?
A jak ona jest w przedszkolu, to lubi śpiewać.
Jak ona w przedszkolu, to ja wtedy śpiewam, żeby...
Aha, dobra.
Tak? Nie powiedziałem, jesteś tak, wszystko okej, okej.
Jestem.
Ale tak, nie śpiewam, raczej nie zanudzam. Zuzce, jak mam jakąś nową piosenkę, to zawsze Zuzce śpiewam. Ale też, wiesz, to nie jest jakaś taka ekscytacja. No w porządku, to teraz coś tam zrób. Albo także nie jakby się tak nie pałujemy tym śpiewaniem. Pałujemy, można powiedzieć w telewizji słowo pałujemy.
No właśnie zastanowiłam się nad tym.
Dobrze. W każdym razie nie ekscytujemy się tym za bardzo.
Nie ekscytujemy się.
<laughs>